14 kwietnia 1994 roku San Diego, Kalifornia. Dwie przyjaciółki szykują się na koncert zespołu Pink Floyd, który obie bardzo chciały zobaczyć. Przy wejściu spotyka je jednak przykra niespodzianka. Okazuje się bowiem, że kupiły niewłaściwe bilety i zostają odprawione z kwitkiem. W drodze powrotnej jedna prosi drugą, by wyrzuciła ją przy porcie, który znajdował się kilka przecznic od ich wspólnie wynajmowanego domu. Co by się stało, gdyby jednak udało im się pójść na ten koncert? Trudno nie myśleć, że sprawy potoczyłyby się zupełnie inaczej, bo rozczarowanie, którego doznały, zmieniło wszystko. Dajcie moi drodzy, mam szczerą nadzieję, że uda mi się Was zaskoczyć tym dzisiejszym odcinkiem, ponieważ każda poprzednia sprawa była mniej lub bardziej znana. Natomiast jeżeli chodzi o tę sprawę, to jest o niej bardzo mało materiałów, a te, które są dostępne są głównie w języku angielskim. Dlatego po cichu liczę na to, że znajdzie się kilka osób, które rzeczywiście powiedzą: o ojejku, nigdy o tym nie słyszałem. I gdyby ktoś mi o niej nie powiedział, to pewnie sama bym na nią nie natrafiła. A wielka szkoda, bo jest to zdecydowanie historia z rodzaju tych, które lubię najbardziej, i myślę, że w toku opowieści domyślicie się dlaczego. Zanim zaczniemy, chciałabym krótko podziękować mojej koleżance Chloe, bo to właśnie ona mi ją podsunęła. Niestety Chloe nie mówi po polsku i bardzo żałowała, że nie może mnie posłuchać lub obejrzeć, dlatego chciałam teraz powiedzieć do niej kilka słów. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko. So here it goes. Chloe, thank you so much for suggesting this case. It's super interesting and I loved every moment of the research. I promised that one day I will record something in English and this episode is dedicated to you. Okay, a teraz przechodzimy już do właściwej części naszej historii. Jest 15 kwietnia 1994 roku. Nadal jesteśmy w San Diego w Kalifornii, tym razem w dzielnicy Point Loma, która obejmowała także strefę przybrzeżną. Dwóch surferów, David i William, spędzało swoje piątkowe popołudnie w jeden z ulubionych przez nich sposobów czyli na surfowaniu, właśnie. W pewnym momencie wzrok tego pierwszego przykuło pewne zjawisko, i jak sam mówił nie było to coś, co widzi się codziennie. Zauważył bowiem mewy, które stały sobie na czymś na wodzie. Ponieważ to jego towarzysz był bliżej, David poprosił go, by podpłynął i sprawdził, na czym one stoją. Z daleka wyglądało to jak takie ogromne skupisko dużych glonów. William podpłynął więc w to miejsce, natomiast kompletnie nie spodziewał się tego, co zobaczył, bo jego oczom ukazało się martwe, nagie ciało kobiety. Dwóch surferów od razu powiadomiło ratowników wodnych, którzy zjawili się na plaży w przeciągu kilku minut i ciało zostało przeniesione do siedziby ratownictwa. Ściągnięto tam lekarza, który dokonał pierwszych oględzin. 16 kwietnia, czyli dzień później, ciało zostało jeszcze raz dokładnie zbadane przez lekarza w zakładzie medycyny sądowej. To, co udało się ustalić, Przyprawiało odreszcze, bo ofiara musiała zginąć naprawdę straszną śmiercią. Lewej nogi od połowy uda nie było. Miała skręcony kark, złamane żebra oraz złamaną miednicę. Jej twarz i tors pokrywały liczne siniaki i zadrapania. Z pośladków nie zostało nic poza fragmentami tkanki i kośćmi. W ustach przełyku i płucach. Znaleziono spore ilości piasku, które, jak stwierdzono, dostały się tam nie same, a wskutek zachuśnięcia przy próbie wzięcia oddechu. Co gorsza, w większości urazów doznała będąc jeszcze żywą. Medyk sądowy stwierdził też, że nie przebywała w wodzie długo. Może to być ważna informacja. Musielibyśmy tylko wiedzieć, ile to znaczy dla nich długo. Kilka godzin, kilkanaście, tydzień. Ciało przebywało. W wodzie około 15 godzin od szacowanego czasu zgonu do odnalezienia. Ponieważ na ciele znajdowały się ślady świadczące o tym, że na zwłokach żerowały już po śmierci rekiny, to z jakiegoś powodu przyjęto, że przyczyną śmierci był atak rekina. To by tłumaczyło, dlaczego zwłokom brakowało większości lewej nogi. Rekiny ludojady są z całą pewnością w stanie odgryźć nogę. I jeśli tak było, to przecież kobieta bardzo szybko wykrwawiłaby się na śmierć. A wybrzeża Kalifornii to zdecydowanie jeden z tych obszarów, w którym występują rekiny. Konsultowano się nawet w tej sprawie ze specjalistą od rekinów, Ralphem Collierem, który potwierdził ich przypuszczenia, że rzeczywiście wygląda to na robotę jakiegoś ludojada. Wieczorem tego samego dnia, czyli 16 kwietnia w sobotę, Denise Knox. Właścicielka firmy z artykułami biurowymi, oglądała telewizję. W wiadomościach podano właśnie informację o odnalezieniu nagich zwłok kobiety z charakterystycznym motylem wytatuowanym na łopatce. Denise i jej mąż spojrzeli na siebie, ona miała bowiem pracownicę, która pasowała do podawanego opisu. Zadzwoniła na policję i po ponad półgodzinnym telefonie została poproszona o zjawienie się w kostnicy celem identyfikacji zwłok. Pojechała, natomiast na miejscu niestety zżarły ją nerwy i nie była w stanie zmierzyć się z tak trudnym zadaniem. W związku z czym martwej twarzy zrobiono zdjęcie polaroidem i pokazano je Denise, która rozpoznała swoją pracownicę niemal natychmiast. Była to 25-letnia Michelle von Emster. Michelle... Jak wiecie już z początku historii, wybierała się z koleżanką na koncert, natomiast kupiły złe bilety, nie zostały wpuszczone. W drodze powrotnej kazała się więc przyjaciółce wysadzić przy plaży. Miała na sobie charakterystyczny, długi, zielony płaszcz. Było to około godziny dwudziestej i Coco Campbell... Przyjaciółka i współlokatorka jest ostatnią osobą, która widziała Michelle żywą. Niestety nie wiem, kiedy dokładnie zgłoszono zaginięcie Michelle, bo skoro odnaleziono zwłoki kobiety i zgłoszono zaginięcie kobiety w tym samym obszarze, to zakładam, że takie fakty dość szybko powinny zostać połączone. Ale z drugiej strony pamiętajmy też, że zgłoszenie się na policję pracodawczyni nastąpiło szybko, bo zaledwie dzień po odnalezieniu ciała. W końcowym raporcie dotyczącym śmierci Michelle przyjęto następujący scenariusz. Około północy Michelle postanowiła popływać w oceanie. Krótko po tym, jak weszła do wody, została zaatakowana przez żarłacza białego, największego znanego nam rekina ludojada. Atak rekina spowodował ściągnięcie ciała na dno oceanu, i tam właśnie złamała kark i połknęła znaczne ilości piasku. I w efekcie zmarła z powodu wykrwawienia i utonięcia. Tak naprawdę, na dobrą sprawę, nigdy nie zostało otwarte, czyli zawinowajce śmierci dziewczyny uznano rekina, i sprawa dość szybko została zamknięta. Służby jakoś w ogóle nie brały pod uwagę innych scenariuszy, i tak naprawdę całe śledztwo zostało zakończone, zanim tak naprawdę się jeszcze zaczęło. Ale, jak z pewnością dobrze wiecie, nie jesteśmy nawet blisko końca. Tak jak w każdej innej dziedzinie biologii, tak jeśli chodzi o rekiny, są na świecie specjalne organizacje oraz eksperci, którzy zgłębiają ich życie i zachowania. Takie organizacje prowadzą rejestry osób oficjalnie uznanych za ofiary rekinów. Jest rok 2019, czyli 25 lat po wydarzeniach, o których dzisiaj sobie mówimy, i imię Michelle nie figuruje w żadnym z takich rejestrów. Dlaczego? Ponieważ eksperci twierdzą, że to nie było wcale dzieło rekina. Wspomniałam o tym, że ekspert już wypowiadał się w tej sprawie, natomiast nie wiecie jednego. Z owym ekspertem konsultowano się prawdopodobnie przez telefon, czyli wiedział tylko tyle, ile mu powiedziano, a skoro władze będące na miejscu tak chętnie przystały na te teorie, to pewnie też w tę stronę prowadziły rozmowę. No i warto dodać, że medyk sądowy, który przeprowadził autopsję, nigdy nie widział i nie badał żadnej ofiary rekina. Natomiast wszystko zmieniło się, kiedy Ralph Collier zobaczył zdjęcia z autopsji, a widział wcześniej setki zdjęć ofiar rekinów. Zarówno on, jak i inni rekinolodzy nie wiem, nie wiem czy tak się mówi stwierdzili, że nie ma możliwości, żeby to był atak rekina z kilku powodów. Po pierwsze, Według ekspertów w promieniu 50 mil nie było żadnego rekina ludojada. Nie wiem, jak to jest stwierdzane, ale powiedzmy, że w tym przypadku jestem w stanie zaufać ekspertom, a jeśli jest na sali jakiś inny znawca, to jak zwykle zapraszam do dyskusji. Po drugie, stan zwłok nie współgrał z zachowaniem rekina. Tutaj trzeba by się na chwilę pochylić nad tym, dlaczego rekin w ogóle atakuje człowieka. Większość spotkań rekinów z ludźmi jest skutkiem tak zwanych ataków nieprowokowanych czyli człowiek nie zrobił nic, żeby tego rekina zachęcić do zaatakowania go. Natomiast rekin to drapieżnik, który żywi się innymi stworzeniami, a człowiek zazwyczaj jest dla niego czymś nowym. Pamiętajmy, że głównymi zmysłami są dla rekina węch i słuch, dlatego gdy atakuje człowieka, robi to po prostu, żeby wybadać teren. A że jest drapieżnikiem, właśnie, to naturalną metodą będzie dla niego ugryzienie, bo w razie gdyby okazało się, że to jednak jakieś niebezpieczeństwo, to rekin od razu też się broni. No i tu dochodzimy do, do clue sprawy. Rekin zazwyczaj gryzie i odpływa. Bardzo rzadko zdarza się, żeby doszło do szarpaniny z ofiarą. Raczej jest to właśnie takie sprawdzenie i odpłynięcie, więc jeżeli oglądaliście szczęki, to. To nie do końca tak to wygląda w rzeczywistości. Co natomiast z tymi wszystkimi złamaniami? Tak jak pamiętacie z oficjalnej wersji wydarzeń, rekin miał rzekomo swoją siłą zaciągnąć ciało na dno i tam właśnie miało dojść do tych wszystkich urazów. Natomiast gdyby rekin odgryzł jej nogę, to wówczas doszłoby do przecięcia tętnicy udowej i w efekcie szybkiego wykrwawienia. A do takich ilości piasku, Jakie znaleziono w jej ciele, potrzeba było wzięcia kilku naprawdę dużych oddechów. Mam nadzieję, że widzicie już, że to się po prostu ze sobą kłóci, bo jest wysoce mało prawdopodobne, żeby żywa na dnie oceanu próbowała nabrać powietrza. Co jeszcze? Otóż rekiny bardzo rzadko polują w nocy. Ich siatkówka zostaje aktywowana pod wpływem światła i zazwyczaj najpierw oceniają kształt ofiary, a potem przystępują do ataku. Zresztą, ja, jak myślę o ataku rekina, to też widzę przed oczami raczej środek dnia, a nie ciemną i zimną noc. Po trzecie, noga. Prawa noga Michelle także stała się kością niezgody, bo o kość tutaj właśnie chodzi. Otóż rekinolodzy, którzy widzieli setki ran zadanych przez rekiny, powiedzieli, że w tym konkretnym przypadku nie pasuje im kilka rzeczy. Otóż kość, która pozostała po odczłonkowaniu nogi, miała bardzo charakterystyczny kształt, a mianowicie wyglądała jak ciosana, czyli miała taki zaostrzony koniec. Możecie sobie to wyobrazić tak jak na przykład grot strzały czy jakiegoś oszczepu, albo też jak kij, który się za pomocą noża struga, tak żeby jego koniec był zaostrzony, na przykład na ognisko. Według specjalistów ugryzienie rekina przypomina przecięcie przez piłę stołową, czyli jest proste i gładkie. Ponadto brakowało śladów ugryzienia, które odpowiadałyby uzębieniu żarłacza białego lub wręcz pozostałości zębów, bo często zdarza się, że takie pozostają w ciele ofiary. Celowo powiedziałam żarłacza białego, a nie ogólnie rekina, bo tylko ten konkretny gatunek jest w stanie odgryźć nogę człowieka za jednym podejściem, w cudzysłowie. I jeszcze taka ciekawostka. Nie wiem, czy wiedzieliście, że rekin. Jest w stanie wyczuć jedną kroplę krwi w 100 litrach wody. No i nie wiem, jak w Was, ale we mnie powyższe kwestie już budzą spore wątpliwości, a to dopiero początek. Idziemy dalej. Kwestia kąpieli w oceanie. Michelle była, według wypowiedzi ludzi, którzy ją znali bądź widzieli. Osobą posiadającą szczególną relację z oceanem. Ja to bardzo dobrze rozumiem, bo sama kocham wodę i zawsze wybiorę morze albo ocean zamiast na przykład gór. Ale do czego zmierzam? Ponoć rzeczywiście bardzo lubiła pływać, nawet surfować i anonimowy ratownik, który pracował w tym czasie w okolicach Ocean Beach, zeznał, że widział ją raz surfującą Topless. Czy to by tłumaczyło odnalezienie jej zupełnie nagiej? I tak, i nie dlatego że moim zdaniem kąpiel nago w oceanie, który w połowie kwietnia 94 roku miał jakieś 15, może 15,5 stopnia, w dodatku w zupełnej ciemności, jest raczej wątpliwą przyjemnością. Szczególnie, że w domu, który znajdował się dosłownie kilka przecznic dalej, znajdowała się i pianka do nurkowania. I teraz z jakichś dziwnych powodów, Postanowiła jej nie użyć, mimo że zazwyczaj to robiła, po to, żeby zaznać radości płynącej spływania nago w zimnym, jak cholera oceanie. No ja jestem na nie. Ale spróbujmy na chwilę przyjąć, że tak właśnie było. Logika podpowiada mi, że jeśli chciałabym się wykąpać nago w oceanie, a przyszłabym w płaszczu i z torebką, to zostawiłabym te rzeczy gdzieś w jednym miejscu. Natomiast jej ubrań nigdy nie odnaleziono, a torebka znajdowała się jakieś pół mili, czyli około 750-800 metrów dalej, i były w niej pieniądze, klucze, papierosy, prawo jazdy, generalnie wszystko to, co Michelle do niej spakowała. Co do ubrań, to trudno mi uwierzyć w to, że straciła je już w wodzie, a nawet jeśli, to myślę, że coś by się w tej wodzie znalazło. Natomiast jeśli nie straciła ich w wodzie, to gdzie są? Jak to możliwe, że nie pozostał po nich żaden ślad? Zaś torebka, mimo że odnaleziona kilkaset metrów dalej, była w nienaruszonym stanie. Kwestia torebki też jest dla mnie podejrzana, bo odnaleziono ją w sobotę 15 kwietnia około godziny 23, czyli prawie dobę po szacowanym czasie zgonu, ta torebka leżała na widoku, nie była nigdzie zakopana. Czyli albo ta plaża nie była zbytnio uczęszczana, a mogę Wam już teraz powiedzieć, że to nieprawda, bo jesteśmy w San Diego, gdzie plaża to jedno z miejsc, jedno z głównych miejsc, gdzie można spotkać ludzi, albo może ta torebka została tam przez kogoś wyrzucona dużo później. Teraz załóżmy, że mamy tu do czynienia z udziałem osób trzecich, że tak naprawdę Michelle została zamordowana. Wtedy prawdopodobnie zostałaby albo uduszona, albo dźgnięta. Albo zastrzelona. Jak już wiemy, obrażenia na ciele nie wskazywały na żadną z tych możliwości, ale jest jeszcze jedna. Na tym obszarze znaleźć można było klify, z których spadało lub skakało całkiem sporo ludzi. Może więc dziewczyna została z niego zepchnięta, lub spadła przez przypadek. Miałoby to sens, gdyby nie kwestia nieszczęsnych ubrań i torebki. Raczej mało prawdopodobne, że naga wspinała się na klif, a nawet jeśli, to po raz kolejny pytam, gdzie są te ubrania? Torebkę z kolei pewnie zabrałaby ze sobą. Jeśli natomiast przymkniemy oko na te dwie rzeczy, to wtedy całkiem sensowna wydaje się teoria o tym, że spadła, co by tłumaczyło liczne złamania, a jeśli chodzi o nogę, to wiele osób twierdzi, że pozbawiło jej śmigło. Przepływającej łodzi, której załoga być może nawet nie zdawała sobie sprawy, na co wpadła. Raczej trudno spodziewać się pływaka w późnych godzinach wieczorno nocnych po zapadnięciu zmroku. Taka hipoteza ma też sens przy założeniu, że sama weszła do wody, ale czy łódź byłaby w stanie oberwać jej nogę, złamać kark i miednicę, no i jest jeszcze kwestia tego piasku w płucach? Jest jeszcze jedna spora kwestia, o której nie wspomniałam, a która też rzuca na sprawę ciekawe światło. Wiosną 1994 roku Michelle zaczęła spotykać się z mężczyzną, który nazywał się Edwin Decker. Pracował w barze, a ona w kawiarni tuż obok. Właścicielem obu lokali był ten sam mężczyzna. On najpierw długo do niej wzdychał, zanim wreszcie zdecydował się zaprosić ją na kilka drinków. To było w noc przed jej śmiercią. Wiemy dokładnie, jaki był przebieg tej nocy, ponieważ Edwin postanowił się nim podzielić z resztą świata, pisząc artykuł na ten temat, który wam podlinkuję na YouTubie. Artykuł jest dziwny, bo znajdują się tam takie opisy, które ja raczej zostawiłabym dla siebie i myślę, że wiele innych osób podobnie. Ale to nie tylko to. Ton, w jakim jest napisany, jest po prostu dziwny. I pozostawia takie uczucie niepokoju. W skrócie opowiedział o tym, że po drinkach w barze poszli w stronę jego domu, kiedy byli już kilka przecznic od niego. Zatrzymał się koło nich jakiś samochód. Był to kolega Edwina z baru, w którym wspólnie pracowali, czyli właśnie tego, z którego para wyszła parę chwil wcześniej. Okazało się, że w barze doszło do awantury i pijany gość rozwalił drzwi, w związku z czym szef. Tego chłopaka wywalił, bo o to go poprosił, miał się tym, tymi drzwiami opiekować, miał po prostu pilnować porządku. Był załamany z tego powodu i chciał pogadać. Cała trójka udała się więc do domu Edwina, i tam ten chłopak który został wyrzucony z pracy, użalał się nad sobą, leżąc koło nich na jednej kanapie, pijąc piwo też, po czym zasnął i strasznie chrapał. I Edwin próbował go obudzić i kazać mu iść do domu, ale ten budził się na chwilę i znowu zapadał w sen. I to może jeszcze nie byłoby nic dziwnego. Gdyby nie to, że te opisy pojawiają się przy akompaniamencie takich o, o erotycznym zabarwieniu, o tym, co robił tej nocy z Michelle. Rano dziewczyna zamówiła taksówkę i pojechała do domu, zostawiając mu swój numer, obiecując, że się odezwie, ale nigdy nie zadzwoniła. On był z tego powodu załamany, bo myślał, że świetnie spędzało im się czas, a tu okazuje się, że dziewczyna jednak nigdy się do niego nie odzywała, więc chyba wcale nie było tak świetnie. Dopiero kiedy usłyszał w wiadomościach o wyłowieniu zwłok z charakterystycznym Tatuażem w kształcie motyla. Powiedział, że poczuł od razu, że to musiała być ona. Te wydarzenia zainspirowały go do napisania wiersza, który wam przetłumaczyłam. Posłuchajcie. Raporty mówiły, że był tatuaż motyl na jej ramieniu, który zapamiętałem tamtej nocy na mojej kanapie, gdy jak rekin przygryzałem jej wargi i ściągałem jej koszulę. Dla mnie to po prostu brzmi dziwnie i ten wiersz sprawia, że czuję się niekomfortowo. Może gościu był takim po prostu dziwakiem, może kryje się za tym coś więcej. Rzekomo powiedziała mu też podczas tej randki, że uwielbia surfować topless. natomiast to jest też kwestia sporna, bo gdzieś czytałam, że podobno ludzie ją widzieli. I nikt nigdy, w sensie ratownicy, czy, czy po prostu jacyś znajomi, czy nawet randomowe osoby, które potem jakoś połączyły ze sobą fakty I, i żadna z tych osób i żaden z tych ratowników nigdy nie widział jej topless. No a tak jak Wam wcześniej też wspominałam, była jedna osoba, która anonimowo tak zeznała. No i dla mnie osoba anonimowa i, i dziwny chłopak, z którym spędziła wieczór kontra większa ilość ludzi... No po prostu wątpliwości same przychodzą. Jeszcze a propos Dekera, Nie wiem, czy jest to coś na jego obronę, czy może wręcz przeciwnie, ale on w pewnym momencie wraz z dziennikarzem, który nazywał się Neil Matthews, bardzo mocno walczył o ponowne śledztwo w tej sprawie. Decker ponoć wierzył, że był to atak rekina, do momentu, w którym dowiedział się, że Michelle nie jest wpisana nigdzie jako śmiertelna ofiara rekina, zaczął grzebać głębiej i on i Nil napisali list do Zakładu Medycyny sądowej, w którym prosili o ponowne przyjrzenie się sprawie, natomiast dostali odpowiedź odmowną. Poinformowano ich, że rzeczywiście jest tu dużo nieścisłości, ale, ale brak wystarczających dowodów na to, by dokonać zmian w akcie zgonu. Na koniec chciałabym się przyjrzeć jeszcze dwóm bardzo interesującym kwestiom. Pierwsza to czas. Przyjaciółka Michelle... Zeznała, że wyrzuciła ją przy plaży około godziny 20. Według medyka sądowego szacowany czas zgonu to godzina 24. Co się działo przez te 4 godziny? Zasnęła na tej plaży, a nawet jeśli, to czy po 4 godzinach snu na plaży poszlibyście się nago wykąpać? Ale to nie wszystko. Jak dobrze wiecie, kiedy weźmiecie długi prysznic albo kąpiel, skóra na palcach tak śmiesznie wam się marszczy. Logika podpowiada, że u kogoś, kto przebywał tyle godzin w wodzie, również będzie to widoczne. Raport coś mówi o tym, że u Michelle niczego takiego nie było, jedynie bardzo delikatne marszczenia, ale to dopiero kolejnego dnia po odnalezieniu ciała, czyli w momencie oficjalnej autopsji. Zapytany patolog stwierdził zaś, że jego zdaniem nie przebywała w wodzie już po śmierci bardzo długo, zaś żywa była w niej może 30 minut, gdzie więc podział się Cały ten czas, co się wtedy działo. Kwestia druga to ciało. Jak pewnie wiecie, w wyniku utonięcia bądź wpadnięcia do wody już po śmierci ciało człowieka pójdzie na dno. To dopiero dekompozycja i uwalnianie się gazów sprawi, że w którymś momencie wypłynie na powierzchnię. Odpowiedź na pytanie, kiedy, zależna jest od wielu czynników. I czy tylko mnie dziwi, że skoro utonęła i miała w płucach piasek? Jej zwłoki unoszące się na wodzie znaleziono już następnego dnia. Jedyne logiczne wytłumaczenie, jakie znalazłam, to to, że musiała wpaść. Utonąć głową w dół i rzeczywiście jej ciało znaleziono w pozycji z głową w dole. Dzieje się tak dlatego, że wtedy powietrze nie ma szansy uciec i w związku z tym woda nie wypełnia każdej możliwej przestrzeni, w efekcie ściągając ciało na dno, ale nawet jeśli to nadal mamy tu sprzeczność ze wszystkimi obrażeniami, o jakich była mowa. Myślę, że ponowne otwarcie lub spadanie innych możliwości jeszcze w pierwszej instancji było dla wszystkich niewygodne, ponieważ San Diego bardzo mocno opiera się na turystach oraz studentach. Ani dla jednych, ani dla drugich historia dziwnej śmierci, która mogłaby się okazać czymś dużo bardziej przerażającym niż atak rekina, nie byłaby szczególnie zachęcająca. Zdecydowanie jest to dla mnie jedna z ciekawszych spraw, z jakimi miałam do czynienia i taka, która pozostawia więcej pytań niż odpowiedzi. Trochę mnie dziwi, jednocześnie nie dziwi, że jest tak mało znana, ale od tego właśnie jest mój kanał i kanały innych twórców, żeby takie sprawy miały szansę zaistnieć. I wiecie co jest najsmutniejsze w tej historii, że Michelle kilka lat wcześniej zmagała się z białaczką i udało jej się pokonać chorobę. Jak mówiła, takie doświadczenie bardzo pomogło jej w odkryciu, co naprawdę się w życiu liczy. Pokonać raka i wieść normalne, szczęśliwe życie, po to, żeby potem umrzeć tak straszną śmiercią, jest dla mnie jakimś naprawdę mega złośliwym i okrutnym stryczkiem od losu. No i to już tyle na dziś. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze i propozycje tematów. Trzymajcie się, cześć!